Znajdujemy się teraz w Muzeum Historii Katowic. Obecnie jesteśmy na wystawie Z dziejów Katowic, która opisuje historię miasta od pradziejów aż do współczesności, korzystając przy tym nie tylko z tradycyjnych eksponatów z tamtych czasów, ale również z nowoczesnych multimediów, które przyciągną zwłaszcza młodsze pokolenie i opowiedzą o najważniejszych osobach oraz wydarzeniach z przeszłości miasta.
Wystawa z dziejów Katowic ukazuje pełne dynamizmu losy miasta aż po czasy współczesne. Zawiera też wątki z przeszłości dzielnic, które wcześniej były niezależnymi osadami. Katowice otrzymały prawa miejskie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. Było to jedno z najważniejszych wydarzeń w historii tej miejscowości, jednak jej historii możemy dopatrywać się kilkaset lat wcześniej. Część spośród dzisiejszych dzielnic Katowic ma rodowód średniowieczny. Czasów średniowiecza sięgają też tradycje hutnicze Katowic, ponieważ warunki naturalne umożliwiły wielowiekowe funkcjonowanie kilku kuźnic żelaza na obszarze dzisiejszego miasta, głównie nad rzeką Rawą. Nad nią powstała między innymi Kuźnica Bogucka, której zabudowania znajdowały się w dzisiejszym centrum miasta. To właśnie przy niej wyrosła miejscowość o tej samej nazwie. Najprawdopodobniej Andrzej Bogucki, jeden z dzierżących wspomniany zakład kuźników, założył na prawym brzegu Rawy niewielką wieś zagrodniczą nazwaną Katowicami. Pierwsze wzmianki o niej znajdują się w dokumentach z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W chwili założenia wioski nikt nie przypuszczał, jaką rolę na Śląsku odegrają w przyszłości Katowice. Przełomowy stał się czas rewolucji, który przyniósł wielkie zmiany technologiczne. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku zaczęto wytapiać żelazo w wielkich piecach opalanych koksem. Powstały huty cynku i kopalnie węgla kamiennego. Po nadaniu praw miejskich Katowice wyrosły na jeden z głównych ośrodków gospodarczych i administracyjnych Górnego Śląska. Po kilku latach stały się miastem powiatowym, a po kilkudziesięciu stolicą województwa. Ekspozycja została zaplanowana w ten sposób, aby każdy znalazł w niej coś interesującego dla siebie.
Teksty przetłumaczono na język angielski, a filmy przygotowano również w wersji dla osób niesłyszących. Bogatą ofertę stanowią między innymi multimedialne gabloty, aplikacje, przeźrocza przypominające okres P R L u, a także szata graficzna przywołująca klimat minionych epok. Choć wystawa jest w dużej mierze nowoczesna i interaktywna, to najważniejszą jej część stanowią eksponaty, których jest ponad pięćset. Ponadto możemy zobaczyć reprodukcje archiwalnych dokumentów, map i planów, starych pocztówek oraz fotografii. Serdecznie zachęcamy do odwiedzenia Muzeum Historii Katowic i obejrzenia wystawy.